Nie przyjdziesz, to też ci
No, mocno go bujaj teraz, bujaj.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź.
Ale się buja Daniel.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ale się Daniel buja, mocno.
Buju. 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 Ojeju. Tu się patrz. Do przodu.
Zaraz się walnie w klamkę. Albo radochę, nie? I pies do...
Ojej.
Tofi, odsuń się.
Nie kop pieska.
Tofi, odsuń się. Odsuń się, już.
No specjalnie. Specjalnie.
Takie pieska specjalnie, Danielek. Ua. Siu, siu. Opa! Opa!
O, brakowało.
Opa, opa! Opa! Zaraz ci się kopie w twarz, wiesz?
Przestań, co ty.
Popsułeś film.
Czemu?
Kopnij w twarz, tak.
Bujnij go jeszcze tak, porządnie go bujnij tak mara, żeby tylko nogi furkoczały. Mocno! Opa! Mocno!
Buju!
Mocno!
Buju! Krzywa ta bujawka jak jest. Nie?